Gdy w kadrze chcę zmieścić dużo, dużo twarzy, i tych namalowanych, i tych żywych, to często nieoceniony jest obiektyw trzydzieści pięć milimetrów. Nie ma gdzie odejść, a chce się sfotografować więcej w kościele, no to sprawdza się ten obiektyw idealnie.
Wiedza, konkrety, dane i poradniki. Wszystko o reportażu ślubnym.
Dzisiaj pokażę Wam różne sceny, które dzieją się na ślubie i jak fotografuję te sceny obiektywem trzydzieści pięć milimetrów. Nie przedłużamy, lecimy. Przysięga w moim przypadku to w dziewięćdziesięciu procentach obiektyw pięćdziesiąt milimetrów, ale czasem stosuję też tą trzydziestkę piątkę. Właśnie jak chcę pokazać duży fragment kościoła, trochę inną perspektywę na tą przysięgę, więc czasem ją też jednak wykorzystuję. Drugi przypadek wykorzystania trzydziestki piątki na przysiędze, no to jeżeli nie mogę dalej odejść, chcę właśnie pokazać szerszy plan, więcej trochę w tym kadrze, gdzie ołtarz jest zjawiskowy, no to wtedy ta trzydziestka piątka się nadaje, a zwłaszcza jak chcę do takiej perspektywy od dołu, z takiej żabiej perspektywy zrobić. W przypadku wyjścia z kościoła, no to często robię takie ciasne zdjęcia, gdzie pokazuję emocje na twarzach, ale czasem też chcę szerszy plan, trochę więcej pokazać, no tak jak w tym wypadku. Tu widzieliście trzy zdjęcia z tego jednego kościoła, bo tam było no, bardzo widowiskowo, że tak powiem, w środku, więc staram się też to czasem umieścić na zdjęciach, nie tylko twarze, emocje i wszystko z bliska. Czasem jednak też, y, kadruję szerzej i w takim wypadku trzydziestka piątka daje mi pewne opcje, jeśli właśnie nie mam miejsca albo chcę kadrować naprawdę bardzo, bardzo szeroko. Trochę inaczej wygląda to na ceremonii takiej plenerowej. Wtedy nie mam za bardzo czasu, bo to szybciej wszystko trwa, żeby odchodzić daleko, więc chcę być blisko ludzi, a chcę mieć trochę szerszy ogląd na sprawę, no to wtedy ta trzydziestka piątka znów się przydaje. Tu jak widzicie, dodatkowo miałem dosyć trudne warunki, bo mocno wpadało światło, tak w zasadzie punktowo. To nie są najdogodniejsze warunki do fotografowania, więc po prostu wtedy raczej staram się dobrze naświetlać na światło, czyli tak, by nie było przepaleń, a potem staram się wyciągać, żeby w cieniach też jakieś detale, jakieś szczegóły pozostawały. Do takich zadań jak to, czyli przysięga w plenerze pod światło, no to bardzo rzadko stosuję trzydziestkę piątkę. Ale znów tutaj byłem za stolikiem, y, obok stała osoba prowadząca ceremonię, więc no nie miałem takiego odejścia i chciałem trochę to skadrować z dołu i objąć dwie osoby jednak. I widzicie, że no tutaj byłoby ciężko pięćdziesiątką, może by się dało, parę kadrów na pewno pięćdziesiątką też zrobiłem, ale ta trzydziestka piątka spisała tu się dobrze i nawet fajnie to wyszło. Te flary, to rozmycie jest całkiem przyzwoite. Oczywiście z pięćdziesiątki byłoby dużo lepiej, ale to też wygląda fajnie, więc nawet do takich zadań, gdzie jest trochę tej plastyki, gdzie jest takie efekciarstwo, trzydziestka piątka też się czasem nadaje.
Tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Tu drugie ujęcie z tej samej przysięgi, właśnie chciałem troszkę szerszy kontekst z kartką, i z ostrością na parę młodą. Więc mogłem kucnąć, najpierw zrobić jedno ujęcie, potem wstać, zrobić kolejne ujęcie. Można naprawdę miksować. To nie trwa długo ta przysięga, ale w tym czasie można naprawdę wiele różnych kadrów spróbować ogarnąć. I potem ostatni kadr z tej przysięgi, no to jak sobie daję buziaka, tu już stałem, więc tylko z drugiej strony, więc jakby miałem okazję sfotografować też tak bardzo klasycznie i z parą młodą w mocnym punkcie. No i to zdjęcie jest czytelne, jasne, proste, ale ma to, co ma mieć. To jest właśnie ten element, o którym nieraz mówię. Lubię wieloplanowe kadry, lubię jakieś mocniejsze kadry, ale czasem też musi być prosto, musi być czytelnie, musi być jasno. Tu w tym wypadku pokażę Wam wejście do kościoła. Najpierw fotografowałem je pięćdziesiątką, bo praktycznie zawsze tak robię, żeby mieć właśnie parę najpierw, dosyć ciasny kadr, ale jak jest coś w tle, jest więcej się dzieje, chcę właśnie pokazać trochę więcej, no to wtedy ta trzydziestka piątka się nadaje idealnie do tego i w tym wypadku właśnie chciałem pokazać te zdobienia w tym kościele i trzydziestka piątka dała radę. Jak widzicie, to nie jest kadr centralny, ja tego dołu mam mało, no bo chciałem pokazać dużo góry i to się tu sprawdziło. No tu podobny moment chwilę później, jak panna młoda przekazywała bukiet świadkowej i właśnie fajnie się to udało złapać. Lubię takie momenty wychwytywać, łapać, by było trochę więcej dynamiki w takich statecznych kadrach. Fotografuję też inne tematy, nie tylko parę młodą. Wcześniej zobaczyliście dużo pary młodej, ale jak ksiądz wychodzi, rozpoczyna ceremonię, to to jest fajne zdjęcie otwierające to, co się będzie działo. Więc jak tylko jest okazja, jest szansa to sfotografować, to jak najbardziej jestem na to wrażliwy. Lubię też zdjęcia, gdzie mam dwa plany. Staram się zawsze ten główny temat zdjęcia, czyli człowieka, ustawić tak, by nie było żadnych kolizji, by on był czytelny, czyli wstawić go na przykład tutaj konkretnie w taką jakby ramkę pomiędzy tą jedną szybę, a pomiędzy drugą szybę, no tak, żeby to było widoczne, żeby ta postać się wyróżniała na tym zdjęciu i było ją widać, bo kadr jest bardzo szeroki, więc tam się dzieje sporo, dlatego trzeba później sensownie kadrować. No a z drugiej strony obraz jako taki kontrast i pokazanie kościoła i ludzi, którzy tam mówili. Więc do czegoś takiego też wykorzystuję trzydziestkę piątkę. Czasem robię właśnie takie szersze zdjęcia, żeby pokazać miejsce, no to wtedy taki prosty kadr. No tutaj zależy, co i jak chcę pokazać, no to na dole mam ludzi, a później w takim centrum tego kadru znajduje się to, co chciałem pokazać, czyli ołtarz. Jak już jesteśmy w temacie zdjęć takich od tyłu, gdzie staję za parą młodą, no to właśnie lubię pokazać troszkę inaczej tą scenerię, trochę z innej perspektywy, bo przeważnie są zdjęcia, wszyscy są od przodu. Jedno takie zdjęcie z takiego wydarzenia jest jak najbardziej ok. No więc tu mamy w tle po prostu gości i mamy też y, taką ramkę z tych liści stworzoną i mamy parę na dole kadru. No mówię, pojedyncze takie kadry są jak najbardziej w porządku. Jeśli doceniasz to, co robię, możesz zostawić suba, podrzucić tipa na kawę albo uzyskać bonusy, wspierając mnie na YouTube. Linki w opisie i podpiętym komentarzu.
W kościele też skupiam się na ludziach, tak jak w zasadzie zawsze. Staram się znajdywać jakieś ciekawe motywy i albo ich fotografuję pięćdziesiątką gdzieś tam z bliska, bo łapię jakieś ciekawe momenty, jakieś fajnie złożone dłonie, jak ktoś ziewa, ktoś się rozgląda, kontrasty inne takie, ale staram się też łapać ich na przykład w otoczeniu, czyli takie szerokie kadry, pokazując trochę co się dzieje. No i tu jest dużo ludzi, poza tą piątką na dole, to też się dzieje sporo u góry tego kadru. Też jest sporo ludzi, było nie było, ale namalowanych. Czasem lubię użyć wyższej przysłony, jeżeli mam najbliższych siedzących tutaj razem, najbliższą rodzinę pana młodego, panny młodej, no to wtedy jak najbardziej używam, tak jak tu F osiem, ostrość na dalszy plan i mam wszystkich w ostrości. Więc takie kadry jak najbardziej tak. Jeżeli jest tylko taka szansa, jest taka możliwość, to lubię tego typu zdjęcia. Jak ludzi fotografować? No to często właśnie z tymi elementami otoczenia. Tu widzicie podobny koncept jak na tamtym wcześniejszym zdjęciu, tylko tu nie jest tak szeroko, nie jest tak z daleka, bo nie ma kompletnie potrzeby. Mamy czwórkę ludzi na dole kadru i Jezusa u góry kadru.
Buzię widzę!
To od razu nam pokazuje, wiemy po tym zdjęciu, że to zdjęcie najprawdopodobniej było zrobione w kościele. Jeśli potrzebujesz dodatkowej wiedzy, to na mojej stronie dostępne są kursy i warsztaty, konsultacje oraz presety. Linki w opisie. Jak widzicie, trzydziestka piątka to ważne narzędzie dla fotografa ślubnego w trakcie ślubu. Nawet może dobrze sprawdzić się jako obiektyw, który generuje obrazek taki plastyczny i z bokehem. To mnie samego zaskoczyło. Ale jeżeli chcecie poznać więcej zastosowań trzydziestki piątki, to sprawdźcie mój materiał, gdzie pokazuję, jak pracuję z tym obiektywem na przygotowaniach.